Witam w następnym filmie na tym kanale. Dzisiaj w recenzji jednego z najnowszych seriali o kaiju, Gamera Rebirth. A więc ostrzegam tylko przed spoilerami i przechodzimy do właściwej części materiału. Więc pierwszą rzeczą, jaką chcę poruszyć, jest animacja w tym serialu. Po trailerach miałem małe obawy, ponieważ mimo że kaiju wyglądały tam nawet spoko, to ludzie wydawali się mieć bardzo prosty model. Taki naprawdę bardzo strasznie uproszczony, prosty do animacji i taki byle jaki. Ale ostatecznie w serialu nawet dobrze to wygląda. W sensie dało się do tego przyzwyczaić i w niektórych momentach nawet miałem takie wrażenie, że ci ludzie wyglądają nawet lepiej niż niektóre kaiju. Ale o tym za chwilę. Także no, mimo obawów, że ci ludzie mają rzeczywiście prosty design, to nie wyglądają tak źle i są naprawdę dobrze zanimowani. A który kaiju konkretnie mi się nie podobał? Otóż Gaios. W pierwszym bądź drugim odcinku, jeśli dobrze pamiętam, pojawiły się Gaiosy i one miały... Coś mi nie pasowało w ich designie. Nie jestem do końca w stanie stwierdzić co, ale wyglądały jakoś tak dziwnie. Właśnie to są jedyne kaiju, które według mnie wyglądały nieco gorzej niż ludzie. Nie jestem do końca pewien, co to powoduje. Wydaje mi się, że chyba twórcy chcieli dać więcej różnych takich nierówności na ciele gajosów. Mają takie kolce, osteodermy jakby, różne wypustki, ale zapomnieli na to dodać jakieś tekstury i one są takie, niby to są wypukłości, ale jednak są takie gładkie i w ostateczności to wygląda dość dziwnie. Ale cała reszta kaiju wygląda bardzo epicko, szczególnie te dwa finałowe, czyli Viras i ten taki super Gaios. One to są naprawdę epickie, te wszystkie ich pioruny, lasery, które one strzelały. To były naprawdę bardzo epickie walki. A do tego jeszcze później przejdę, ale animacja w tym serialu, mimo że wcześniej powiedziałem właśnie, że wydawała się nie być najlepsza, to była naprawdę super. Walki są bardzo epickie, kaiju wyglądają super, mają odnowione designy. Bardzo podobało mi się w ogóle, to mogę zwrócić uwagę, w designie Guirona, że teraz on strzela tymi swoimi deskami takimi tak właściwie z pleców, a ten jego róg z przodu służy bardziej jako nakierowanie dla tych pocisków. To mi się bardzo podobało. I ogólnie design Guirona też był taki ogólnie Oryginalny bardzo, zresztą wielu kaiju tutaj. Ale głównie u Guirona właśnie było widać, że twórcy stworzyli to jako coś oryginalnego. Ja uwielbiam oryginalne pomysły, kiedy bierze się stare kaiju i przedstawia się je w zupełnie nowy sposób. To Guiron w tym serialu był naprawdę genialnie przedstawiony, bo on umiał się tak odbijać dziwnie, umiał przecinać wszystko tym swoim nożem na głowie. Bo wcześniej Guiron w poprzednich filmach zawsze był taki nieporadny trochę, a tutaj on jest takim właśnie szybkim jakby ninja kaiju, który dodatkowo się odbija jak te sprężyny takie dziwne. I jeszcze strzela tymi swoimi dyskami. Podobało mi się bardzo, że ten serial rzeczywiście oryginalnie przedstawił Guirona. Ale też i nie tylko jego, bo inne kaiju też są fajne. No i skończyłem gadać o animacji i designach. Przejdźmy do fabuły. Fabuła jest bardzo dobrze napisana, wbrew temu, co można było podejrzewać, bo Gamera raczej nie słynie z tak dobrych filmów jak Godzilla. Nie widziałem zbyt wielu filmów o Gamerze. Te z ery Heisei były jeszcze nawet spoko, ale widziałem jeden z ery Showa i to, co tam się działo, to jest inny, inny wymiar egzystencji, inny stan umysłu. Ale wbrew tego serial Gamera Rebirth miał naprawdę ciekawą fabułę i oryginalny pomysł na starożytną cywilizację. Bo w erze Heisei Gamery, jakby ktoś nie wiedział, origin Gaiosów i Gamery był taki, że zostały stworzone genetycznie przez starożytną cywilizację Atlantydy. I bardzo mocno przylgnęło to do Gamery, ponieważ był to rzeczywiście ciekawy pomysł, że kaiju są tak naprawdę genetycznie stworzone przez inną cywilizację. I to starożytną z naszej ziemi, a nie jak w Pacific Rim kosmiczną. I tutaj mamy to samo, ale to zostało jeszcze bardziej rozbudowane, bo tutaj kaiju zostały stworzone przez tą starożytną cywilizację do zniszczenia Ziemi. Ta starożytna cywilizacja co 1000 lat, jeśli dobrze pamiętam, albo 100, nie jestem do końca pewien, wypuszcza te kaiju, żeby dokonać resetu cywilizacji, kiedy jest za duże przeludnienie. I oni tak kontrolują populację ludzi, co 1000 lat spuszczają te kaiju. To było właśnie fajne, że ta starożytna cywilizacja tutaj nie wyginęła do końca, że te kaiju się nie zbuntowały, tylko oni używają kaiju do zaprzestania przeludnienia na Ziemi. I tak jak mówiłem, bardzo lubię oryginalne pomysły różne, takie, które się wyróżniają, które pokazują to, co już kiedyś było, ale w zupełnie nowy sposób. Także bardzo duży plus idzie dla tego serialu za to właśnie, że Przedstawili ten wątek starożytnej cywilizacji zupełnie na nowo. I kolejny wielki plus za ten plot twist, który pojawił się mniej więcej w połowie serialu. To okazało się, że tak naprawdę organizacja, która przez cały czas wydawała się być tą dobrą, która chce badać kaiju i ratować świat, to była tak naprawdę organizacja założona przez tą starożytną cywilizację, żeby maskować to, co oni robią. I to, że w ogóle ta Miko ona się chyba nazywała, czy tam Emiko, nie jestem pewien, bo oglądałem tę serię jakoś tydzień temu. Jeśli ktoś oglądał mój maraton Obcego, to wie, że nie mam zbyt dobrej pamięci do imion, tam nawet głównej bohaterki nie zapamiętałem, więc no nie jestem pewien, jak ona się nazywała. Ale to był naprawdę dobry plot twist, ja się tego w ogóle nie spodziewałem, że ona tak naprawdę przejdzie na złą stronę. No, to było naprawdę dobrze zrobione. Podobało mi się też to, że Gamera używał tutaj wszystkich tych swoich mocy, które miał w poprzednich filmach. Zarówno zianie ogniem, jak i latanie oraz ta ognista ręka. Chociaż jest jedna rzecz, której mi zabrakło w tym serialu. Mianowicie nie było tu takiej ostatecznej walki. Czy były dwie nawet teoretycznie, zabrakło mi takiej walki, w której Gamera rzeczywiście musiałby się postarać i użyć wszystkich swoich mocy, żeby wygrać. W początku w walce z Gurionem wydawało się, że tak będzie, bo Gamera rzeczywiście przegrywał. Myślałem, że będzie on musiał rzeczywiście nie po prostu odblokować jakąś nową umiejętność, a pokazać trochę skilla, żeby pokonać swojego przeciwnika. Ale nie, Gamera tak naprawdę po prostu zaczął się kręcić w kółko i przeleciał przez Guriona, przecinając go na pół. No i potem nadeszła walka z Virasem. I ona była super epicka, naprawdę klimat był zbudowany, było widać, że to jest to apokaliptyczne zdarzenie, które ma skończyć ludzkość i Gamera jest naszą ostatnią nadzieją i w ogóle. No ale też Gamera no, nie pokazał tam za bardzo rzeczywiście tak wszystkich swoich umiejętności, tego doświadczenia swojego. Po prostu jakby potem, jak odblokował umiejętność, że też mógł kontrolować grawitację, to znowu po prostu zaczął się kręcić i przepiłował tego Virasa na pół. I potem walka z ulepszonym Gaiosem, super epickim, najpotężniejszym wrogiem Gamery, który ma zniszczyć całą ludzkość. No i też Gamera go pokonał, po prostu kręcąc się dookoła. Zabrakło mi tu takiej walki, w której rzeczywiście Gamera musiałby się postarać, żeby pokonać swojego przeciwnika. Nie tyle, że zostaje pokonany, a potem się regeneruje i uderza ponownie, tym razem jakimś nowym atakiem, w tym przypadku właśnie kręceniem się. Bo chciałem, żeby on użył wszystkich swoich ataków, których miał do tej pory, ale musiał się postarać z ich użyciem. Że nie, że jeden atak atakuje i oj, nie działa, no to przegrywamy. Wtedy atakuje dalej i musi wymyślić jakąś taktykę, po prostu pokazać swoje umiejętności, swojego skilla.
No to tego mi zabrakło właśnie w tym serialu. No i jest jeszcze jedna wada, mianowicie ostatni odcinek, który jest według mnie w ogóle niepotrzebny. To znaczy, on był fajny, on był mega epicki, fajnie przedstawili to, że Gamerę chcieli odrodzić, że te wizje głównych bohaterów pomogły w tym. Ta walka z Gaiosem była epicka, naprawdę nie jest źle, że ten odcinek powstał, bo on był super, ale kurczę, gdyby sezon skończył się na poprzednim odcinku, to nie wiem, czy nie byłoby nawet lepiej, bo ta walka z Virasem miała rzeczywiście bardzo vibe takiej ostatecznej walki. To już było to, że Gamera musiał użyć wszystkich swoich mocy, żeby wygrać. Chociaż nie użył, tak jak przed chwilą mówiłem, ale to była ta ostateczna walka o losy Ziemi. Jest kaiju, który od tysięcy lat co jakiś czas niszczy cywilizację i trzeba go pokonać, bo znowu to zrobi. I Gamera go pokonał. I to byłoby idealne zakończenie tego sezonu. No i dostaliśmy tą finalną walkę. Idealne zakończenie sezonu. Większość wątków została domknięta. I tu nagle kolejny odcinek. Bo ja już czułem, że to jest ten finalny, że tu mogłoby się wszystko skończyć i tu jest kolejny odcinek. W sensie jakby tak się zastanawiam, po co to ciągnąć? Przecież to już byłby idealny koniec. Ostatecznie dobrze, że powstał ten odcinek, bo jak przed chwilą mówiłem, był naprawdę epicki ten laser tego Gaiosa, to jak te czołgi wszystkie się musiały nie połączyć, zorganizować, żeby go pokonać, poświęcenie tego generała, który tak naprawdę przeżył. No, ten odcinek był epicki, aczkolwiek no serial mógł się skończyć na tym poprzednim odcinku. W takim bądź razie mogli ten poprzedni odcinek zrobić z nieco mniejszym vibe'em takiego właśnie finału, żeby ten ostatni był rzeczywiście taki finalny. No, mówię, tak jakby to powiedzieć. No, serial mógł się skończyć na przedostatnim odcinku i tak mogli to jedno mogli poprowadzić nieco lepiej. Ale poza tym serial jest naprawdę fajny. Mówię, ma ciekawe designy kaiju, nowe, oryginalne pomysły, ciekawą fabułę, wielki plot twist, który naprawdę mnie zaskoczył. No, fajne jest to, że Gamera używa tych wszystkich mocy, które miał w poprzednich filmach. Ten serial naprawdę mi się podobał, zapewnił mi dużo emocji i jak najbardziej mogę go polecić. Także dziękuję za odsłuchanie tego materiału i widzimy się prawdopodobnie za tydzień. Do widzenia.